Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem 136. Podczas gdy nasz zespół gromadzi najnowsze informacje na tematy dotyczące świata pizzy, posłuchajmy naszych sponsorów. I tu tylko tyle, jestem zawiedziona. Wracamy po reklamach i dzisiaj postaram się nie popełnić faila pod tytułem nie zaakceptowałaś zadania z Zazum. Zazum, pierwszy akcept. Anchois i hawajska. No dobra. O, to bym sobie obejrzała nawet tą reklamę za Diaksa. Bo nam się udało, czyli czwarty odcinek nagrywam. Nawet tego ja to czuję, bo już trochę jestem zmęczona, ale liczy się challenge. Trzeba zrobić challenge, trzeba zdobywać serduszka. Jestem tutaj po pizzę z serem i kiełbasą, pizzę z kiełbasą i serem. Tak. Dwie pizze z kiełbasą i z serem, okej. Zrozumiałam za pierwszym razem. Bardzo się cieszę, że to zamówienie jest w miarę proste, przyjemne, ładne i składne. Co ja tu miałam za zoom? Anchois i hawajska. Anchois i hawajska. Szybciutko tu i tu. Anchoisy, hawajska to jest to z tym, co nie? Tak, to z tym, więc to leci do pieczenia, to leci do przyspieszenia, to jest tu, to jest tu. Ona chciała dobrze wypieczoną pizzę. Dobra, to jedna idzie tu, druga idzie do pokrojenia. Namieszamy, jedna będzie wypieczona, druga nie, no i trudno. Trzeba jakoś przeżyć. Nie każdy może dostawać to, czego chce. Jeszcze zobaczmy. Bazylia i pokrojony pomidor. Okej, podobają mi się takie zamówienia. Wybaczcie, że potrzeszczę trochę krzesłem, ale muszę się przesunąć i usiąść sobie wygodnie. Masz. Dobra, lecimy. Szybciutko. Staram się wyjść z moim psem na frisbee. Może pizza z boczkiem go przekona? Myślę, że tak. Pizza z boczkiem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pizza z boczkiem. Proszę cię bardzo. Co tam było? Bazylia, pokrojony pomidor, sorry. Moja pamięć to już nie te lata. Halo, bazylia i pokrojony pomidor. Świetnie, lecimy raz i dwa. Pizza z boczkiem tutaj, a to idzie tu i to też idzie tu. Super. Czyli mieliśmy to z bazylią, to taka margarita. Wow, I know. Daj mięso, okej. Jakie? Klasyczne albo jedno. Nie wiem. Chciałam mięso, nie dopytałam. Myślałam, że po cenie się zorientuję, ale chyba nie. Trudno, niech będę stratna. Co prawda nie rośnie mi to na drzewie, ale... Brak szynka. Czyli co ona chciała? Szynkę tylko. No dobra, ser z mogę zrobić pesto, co? Ser, proszę o mi pesto. Jedna z serem. Okej. Po prostu myślałam, że jak jest ser, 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 no to 4 sery chcę. Ale jednak nie.
Ale jednak nie. Masz. Nie wiem, co powiedzieć. Ja też nie wiem. Zazum, ostatnie zadanie to z czosnkiem. Okej, to się zmieści jeszcze nam do podgrzewacza. Chcę, żeby moje figi były tak fantazyjne, jak i serowe. Jak smokingowy t-shirt. Zrób dwie pizze figowe. Dwie pizze figowe. Raz sprawa, robi się. Co prawda tych fig to teraz akurat jak już wiecie z tego wyzwania na razie mi nie liczą. Tak mi się wydaje, czekajcie. Oktawia. A ja mogę iść do kogoś? O shit, ja chyba mogłam iść do nich dzisiaj i wczoraj, ale zawaliłam. Myślałam, że to raz dziennie, tak jak raz dziennie jest 10 reklam. Nie to, nie to, nie to, nie to. Ale no. O, tutaj było, dobra, bo ja się zastanawiałam właśnie. Co to? Nie wiem. Nieważne, nieważne. Dobra, wydam to i się skupię na grze, bo masz. Jesteś artystą. Nie, architektem, malarzem. Dobra, już słyszałam tę śpiewkę. Kolekcja. Nie kolekcja. Zazum przyjechał. Wezmę Zazum, wydam. Anchois i hawajska. Proszę cię bardzo. Zaakceptuję to Zazum. I lecę odwiedzić może Cicero odwiedzimy. Ale ładnie tu ma. To takie fajne, że pracujesz z SSP. Nie mogę uwierzyć, że ktoś ukradł ciasto. Jak mogę pomóc? To wyślij. Mogłam już wcześniej widzieć kogoś takiego w parku Havarti. Ukradli dodatkowe paczki sera z mojej torby. O nie! Przynajmniej pizza była bezpieczna. Wiem, że członkowie gangu Deep Dish kręcą się tam często, ale w większości są znani z drobnych kradzieży. Są dość nieszkodliwi. Rozumiem. Zignoruj, dobra. Na razie tyle. Czyli wracamy do domku. Wyjdź. Ja bym do tego, nie? Jeszcze zadzwoniła. Nie jest w mojej okolicy. Okej, okej. Nie chcesz, to nie. Do widzenia, żegnam cię. Jaki masz dla mnie dowód? Co wskazówka? Dam wskazówkę. Proponuję przeszukać arenę w poszukiwaniu wskazówek. Może coś przeoczyłeś? Wyślij. Tyle. Okej. Chyba powinnam była dopytać jednak. Telefon do przyjaciela. Okej. Zyskałam i straciłam diaksę. O, Pippin! Uwielbiam jeździć na łyżwach z moimi przyjaciółmi. Cóż, oni jeżdżą na łyżwach, ja ślizgam się po lodzie na brzuchu. Słodko. Mój brzuch burczy po całym dniu aktywności. Czy mogę dostać dwie oliwkowe pizze? Okej. I dwa razy do pieca. Dwie oliwkowe, dwa razy do pieca. Damy radę na spokojnie. Dwie oliwkowe. Raz i dwa, i dwa razy do pieca. I jeszcze muszę zrobić ten zazum ostatni. To jest czosnek. Dobra, damy radę, damy radę. To też tu. I szybko machniemy z czosnkiem. To i to, i tu, i czosnek. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. I do tego lecimy. To jest do pokrojenia, do wydania, do pokrojenia, do podgrzewacza. Dobra.
Dajemy radę. Proszę cię bardzo. Ta pizza jest tak dobra sprawa, że jakbyś latać mógł. Okej, okej. Być może możesz. Połowa pepperoni z papryką, połowa z pieczarkami. Pesto. Pesto, ser. Papryka z co? Pepperoni z papryką. Połowa z pieczarkami. Lecimy. Staram się jak mogę, żeby to zamówienie, nie zamówienie, tylko to wyzwanie jak najszybciej zrobić. Pozwólcie, się napiję łyka soczku. Już mi się pizza chciało. Od tego szybkiego gadania. Za zoom lecimy. To okej, proszę bardzo. Śmigaj, zapraszam cię na kolację, chłopie, do mnie tutaj. Ja bardzo chętnie się z tobą podzielę. Niedźwiadek, coraz więcej serduszek ma. <gasps> Bracia Mewy. Hej, bracie, co robimy? Zamawiamy pizzę. Nie, chodzi mi o to, co robimy w wielkim schemacie. Jaki jest cel życia? Proszę. <laughs> Mój brat ma rację. Życie kręci się wokół pizzy, zwłaszcza z sosem, serem dobrze wypieczona. Sosem i z serkiem. Jasna sprawa. Co tam? Podwójna wypieczona pizza z serem, okej. Okej, to i szybko. Niedarmowy, niedarmowy. Brońcie, Panie Boże, niedarmowy. Lecimy tu. I szczerze powiem wam, że szkoda mi czasu. <laughs> Szkoda mi czasu, więc jak mamy tutaj zadania, to ja to po prostu odbiorę. Szkoda mi cięcia na reklamę po prostu. Czy mogę dostać dwie pizze margarita? Nie potrzebuję tego brudzącego, ciągnącego się sera, który wszystko zepsuje. Bez sera. Margarita bez sera. Jak się robi margarita bez sera? Czyli bazylia. Ciekawe zamówienie, nie powiem. Dwa razy? Do pieca dwa razy? Okej. Nie spodziewałam się takiego nietypowego zamówienia. Myślę, że to jest dobre określenie. Nietypowe zamówienie. Ale dobrze, że chciał dwie. Masz. Twoja pizza przywróciła mnie do życia. Jeszcze 10 pizzy, czyli maksymalnie jeden odcinek i damy radę. Bardzo się cieszę, bo niestety, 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 przykro mi to mówić, ale już się zmęczyłam tym nagrywaniem. Lecimy. Chcę dwie pizze z kurczakiem, parmezan, marinara. Co to jest marinara? Nie dopytałam. Kurczakiem. Marinara, co to jest marinara? Marinara, aż wygoogluję szybko. Co to marinara? To jest sos chyba, nie? Sos pomidorowy, no.
Wstyd, żebym ja nie wiedziała. Dwie pizze z kurczakiem, dużą ilością marinary. Tylko nie mówcie, że sosu nie chciał, sera nie chciał. Parmezan chciał, okej. O nie, nie pokroiłam tego. Dobra, jedną pokroimy. Nie skapnij się. Masz. Dzięki. Spoko. Szybko, następna osoba. Proszę, proszę, wskazówka, okej. Jadłeś kiedyś słodkie figi z pikantnym kurczakiem i pikantnym jalapeno na serowej pizzy z ciastem pełnoziarnistym? Ja też nie. Chcę spróbować. Podobno jest dobre z pesto. Ja cię kręcę. Ciasto pełnoziarniste. Pesto. I takiego kombo dawno nie było. Ser, kurczak, jalapeno, figi. Ser, kurczak. I co tam było? Jalapeno i figi tylko? Jalapeno i figi. Okej, no to lecimy w takim razie z jalapeno i z figami. Czekajcie, zanim ja pójdę do wydania, ja zbiorę tutaj, stąd zbiorę w sumie jedne figi i posadzę jalapeno. O, bo nam się kończy. O, figi jeszcze jedne w sumie mogę zebrać. Dobra, dam to tutaj. Figi jeszcze jedne i pomidory mogę. Dobra, tu i pomidory. Gdzie są pomidory? To są pomidory. Nie wiem, czemu ogród jest ciemny. Nie wnikam. I do wydania. Lecimy. Może będzie jej smakowało. Mam nadzieję, że będzie jej smakowało. Masz. No. Jak słodko. Nie dałam rady z serduszka misiaczkowi naszemu dorzucić. Trudno, w następnym odcinku się wrzuci. Zobaczmy, czy w sumie nie mamy właśnie naprawy spray na owady. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!